Jesteśmy w siedzibie firmy Zetor Polska. Z nami jest pan Robert Szewczyk, a w tle widzicie Państwo nową Proximę, która właściwie zadebiutowała na początku tego roku. Widzimy tutaj między innymi zmieniony design. Czym jeszcze różni się nowa Proxima od poprzedniego modelu?
Przede wszystkim materiałami użytymi do wykonania właśnie tej nowej maski, nowego dachu. Oczywiście podobnie jak w innych modelach, klimatyzacja, przewietrzanie wnętrza, wiele, wiele różnych innych podzespołów zostało zmienionych, żeby ten model był odświeżony. Dlatego przede wszystkim, że jest to najpopularniejszy model ciągników Zetor sprzedawany w Polsce. Wydaje się, że Major jest taki najpopularniejszy, ale Major jest tylko jeden, jest Major CL80, natomiast Proxim jest bardzo dużo. Mamy tutaj zakres mocy od 80, praktycznie od 76 koni aż do 117. W trzech grupach modelowych, czyli Proxima Classic, podstawowa, najprostsza, Proxima GP, czyli taki średni model i najwyższy HS. Więc tych Proxim jest sporo i dlatego tutaj te Proximy są numer jeden dla nas. Najwięcej się ich sprzedaje, więcej niż Forter, Krystali i tak dalej. Także dlatego ten model jest dla nas wyjątkowy, szczególny, no i myślę, że dla klientów również. Często spotykamy się teraz właśnie z klientami, którzy przychodzą do nas kupować taki ciągnik, właśnie Proximę, i mają do wyboru model, ten sam model w starej masce lub w nowej. I tutaj jest, co ciekawe, nie wszyscy wybierają nowy. To nas trochę dziwi, <laughs> ponieważ jak zapowiadaliśmy zmiany, to wszyscy byli na hura. Dzisiaj jakoś tak odczuwamy, że jednak ci klienci są tacy dość konserwatywni. Część oczywiście bardzo chwali tylko ten nowy i żadnego innego, natomiast no, część jest takich, którzy chcą w tej starej masce. Jeszcze jest to możliwe, bo jeszcze u dealerów, u nas już mniej, ale u dealerów jeszcze znajdują się te ciągniki. No i oczywiście można wybierać. Tutaj praktycznie różnicy w cenie za dużej nie ma, jest minimalna, także tutaj naprawdę każdy wybiera co chce.
Co ciekawe, ostatnich 40 egzemplarzy Proximy jeszcze w poprzednim designie została pomalowana na biało. Jak rolnicy reagują na tą, że tak powiem, zmianę?
Bardzo różnie. Zdarzają się tacy, którzy mówią, że to jest super, ale i tak wybierają czerwoną. Natomiast Niektórzy przychodzą, mówią, ale fajna, jest inna niż wszystkie i taki chcą. A te 40 sztuk to są praktycznie tylko Proximy Classic, czyli CL-ki 90, 100 i 110. Jest ich ostatnie 40, które zeszły z linii produkcyjnej i chcieliśmy, żeby po prostu różniły się od dotychczasowych i żeby też było takie no coś innego, jeżeli klient przyjdzie po nowy design. Jeżeli będzie chciał, może teraz wybierać praktycznie z trzech. W starym designie czerwonym, w starym designie białym lub właśnie w nowym designie.
Które Proximy cieszą się największą popularnością, które najszybciej znikają z placu?
No, w Polsce to jest takie słynne powiedzenie, cena czyni cuda, więc tutaj Proxima CL rządzi pod każdym względem i w każdej mocy jest najczęściej wybierana. Oczywiście są regiony, gdzie sprzedaje się trochę więcej HS-ów, ale generalnie rządzi Proxima CL. Czyli ten prosty, najbardziej taki podstawowy model, który ma standardową skrzynię biegów, rewers mechaniczny, bez półbiegów. Jest to po prostu taki ciągnik typowy wół roboczy do wykorzystania przez każdego.
No i tutaj Proxima też jest objęta akcją promocyjną.
Oczywiście wszystkie ciągniki Zetor są objęte akcją promocyjną, w różnej wysokości są rabaty na nie udzielane. Natomiast Proxima jest tak w środkowym zakresie. Kilkadziesiąt tysięcy złotych można taki ciągnik taniej kupić.